I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big. Just wait a sec, gotta kill this pig, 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 pig. Cook me some bacon, take a swig, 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 swig. Yeah, there must be something I can craft to ease the burden of this task. Yeah, I shoot my arrows in the air sometimes, saying ayo, creepers killed. Loot his remains and now his sulfur's mine, saying ayo, not today, no. And then
Cześć, z tej strony MrMixxder. Witam was w pierwszym odcinku serii Przygód z Minecrafta. Dobra, więc tak, zaczniemy. Wygenerujemy nowy świat. Przygody w Minecrafcie. Tak, survival to będzie, oczywiście. No i wpiszemy generator jakiś tam. No, może być. Tak, dobra. Mam nadzieję, że świat będzie jakiś fajny, a nie jakiś nudny. No, farta do nudnych światów. Tak, jest drzewo. Jest woda. Jest piasek. Są świnki. Tak. Ale gór nie ma. Dobra, to jak już zaczęliśmy, to może wam powiem wymagania co do mojej miejscówki, że tak powiem. No tak, musi być na pewno woda. Jakieś fajne, epickie górki. No i trochę równego terenu. Glina. Glina. No nic, czekajcie, ja sobie wyciszę trochę muzykę. Albo nie, dobra. Tutaj weźmiemy na 15, muzykę weźmiemy na 8. Światło mam włączone? Tak, dobra. Tak, wiem, początek jest nudny. Jak zawsze zaczynamy od kopania drewna. Ale cóż zrobić, bez drewna nie ma życia. No tak w sumie bez drzew nie ma życia, bo wiecie, tlen i ten tego. Dobra. Więc tak. Crafting table. Patyki.
I jaskinia. Druga jaskinia. A, mam nadzieję, że tu... A, creeper, creeper, ja się boję. Nie wiem, czy widzieliście, ale tam łaził creeper. Tak. No to tak, kill off. I łopatę zrobimy. Dobra. Nie wiem. Siekiery chyba nie będę robił. Chociaż zrobię szkielet. No kurde, no. Wszystkie jaskinie zamieszkane. Widać, nie zagoszczę w tej okolicy za bardzo. Kopiemy, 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 kopiemy. Dobra, więc może coś o serii. Od razu, żeby nie było, żebyście nie mówili mi, żebym wrzucał filmiki, bo filmiki będę wrzucał, kiedy będę miał czas. Jest to seria survival, więc mogę w każdej chwili wejść, nagrać jakiś filmik i po prostu go wrzucić przez ile tam, przez godzinę czy dwie. No i po prostu poświęcę na to trochę czasu, ale mówię wam, nie zawsze mam czas. Sam mam szkołę, trochę nauki, czy teraz drugie gimnazjum, to jest trochę nauki. I po prostu film będę wrzucał wtedy, kiedy będę mógł. Okej, tam chyba widzę wąwóz. Tak, to wąwóz? No, kanion. O matko, ile węgla. Nie no, węglu trzeba postawić jakiś pomnik w ogóle. Tak, dobra, to będziemy musieli tam zejść. A gliny zapomniałem. Ojejku, kurde, ja tu mam łeb normalnie. Tam jest woda, to już wiem, jak tam zejdziemy. O, węgiel. Tak, węglem teraz nie pogardzę. Nie ma co. Węgiel się przyda. <sighs> Najbardziej nie lubię kopać tego węgla. Naprawdę, jak już później się ma czas, to się naprawdę tego nie chce robić. Woli się kopać diamenty albo coś. Teraz na początku to węgiel jest przydatny i w ogóle, ale pod koniec to naprawdę, no. Jak już masz dużo tego węgla, patrzysz, ojejku, ruda węgla, już nie chcesz tego zostawiać i w ogóle. No tak. Patrzę, że tu nie ma jeszcze. Ale trzcinę sobie weźmiemy. Tak. Trzcina się na pewno przyda. I I glina się przyda. A tamtą glinę, wiecie co, chyba zostawię i najwyżej, jak tam kiedyś będę miał czas, to po prostu z respawnu po prostu tam pójdę prosto. Bo ta glina była gdzieś przy respawnie moim. Nie wiem dokładnie gdzie, ale gdzieś była. To... Dobra. Glina w kanionie? Pierwsze widzę. Okej. No to jak jest, trzeba brać. To jest kamień. To glina, dobra. Kurczę, wkurza mnie ten nurt. A. Jednego kamienia mi zabrakło. Zabunkruję się tu. A. O matko, ile węgla. Śmiałbym się, jakbym tutaj znalazł lapis albo coś w tym stylu. Dobra, ale do tego będzie potrzebny nam lepszy kilof. Tak, stary też będę musiał zużyć, ale to na węglu, to naprawdę będziecie musieli to oglądać. I właśnie mam teraz otóż do was zapytanie. Jak kręcić tą serię? W sensie, że na pewno wiem, że będę grać poza odcinkowo. To jest już pewne na 100%. I tak, będę kręcił na pewno jakieś, jak będę ważne budował jakieś budowle albo nie wiadomo co będę tworzył. I tak, i mam to kręcić z moim głosem, w sensie, że będę coś tam gadał, gadał, gadał i na przykład przyspieszone tempo, albo nie wiem, puszczę wam jakąś przeze mnie wybraną muzyczkę i będziecie sobie słuchać. To już do was. Napiszcie mi w komentarzach albo na PW. Po prostu co wolicie. Bo mi to jest naprawdę wszystko jedno. Jejku, ile tych rud jest. Kurde, zaraz będzie ciemno, to naprawdę. Ja wełny nie zebrałem, no tak kurde, no obiecywałem sobie, że jak zacznę grę, to sobie zbiorę na początku wełnę. Co, co? Nici. Nie no, temu węglu to naprawdę będzie trzeba jakiś pomnik postawić. Taki super węgiel będzie duży, stał gdzieś za moim domem. Będę się modlił do węgla, żeby, nie wiem, żeby zesłał węgiel. <laughs> To było głupie. A, dobra, żelazo. O, żelaza nie ma za dużo. Ale kurde, tam wysoko jest węgiel. Co tu zrobić? No i taki jeszcze głodny jestem, no. No super po prostu. Ojejku. Dobra. Jest żelazo. No nie, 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 nie. W takich kanionach najczęściej jest lawa. Wolę nie kopać pod sobą. W ogóle nie lubię pod sobą kopać. Nad sobą lubię. Bo jest ciekawie. Nieraz coś na mnie spadnie.
Tak, raz na mnie spadł creeper, to normalnie była 2 sekundy ogaru i potem leżę na glebie. <clears throat> Ale nie płakałem. Wszystkie surowce się ocaliły. Tak, też nie chcę się za bardzo osiedlać za daleko od spawna. Bo to też nie wyjdzie mi na dobre, żeby potem szukać drogi do domu, jak padnę. A ja najpewniej padnę. A jak to ja? Kurczę, mam mało kabla. Tak, najczęściej kabla jest bardzo dużo, a ja mam mało. Tak, trochę nietypowo. Jejku, jeszcze tam po drugiej stronie. To jest naprawdę, kurde, no. Ja się boję, że mi zabraknie tego węgla. I tak będę musiał przetopić mięso. Kurde. Tą glinę wszystko. Naprawdę pewnie też mi trochę zajmie czasu. A nie będę przetapiał drewnem. A i do mojej miejscówki musi być jeszcze las. Tak, żebym nie latał gdzieś bardzo daleko i nie wydobywał tam czegoś. Kurde, czekajcie. Nie wiem, ile ja kręcę, tak? To zrobię cięcie, wykopię ten węgiel, sprawdzę, ile mam jeszcze czasu i zaraz do was wracam. Tak, okej. Zostało nam niewiele czasu. Słońce zachodzi. Nagrywamy już 10 minut, to już jest naprawdę długo, a ja mam niestety limit czasowy na YouTube. Może niedługo mi YouTube zdejmie ten limit. Będę mógł normalnie nagrywać. Bo tak teraz to naprawdę jest ciężko. Tak, i postanowiłem, że jednak jeśli nie uda nam się teraz w ciągu tych 5 minut znaleźć miejscówki, raczej nie uda, to po prostu znajdę ją pozaodcinkowo i w następnym odcinku będziemy budować jakiś domek. Tam trochę pójdę, najwyżej, wiecie, jak padnę, to pokażę wam drogę, jak się szło. Teraz musimy gdzieś się zakwaterować. Tak, tutaj na pewno zostanę, bo glinę chcę zebrać. Tak, w tej dziurze, no nie wiem, nie wiem. Chociaż tak w sumie, to czemu nie? <laughs> Nietypowe gniazdko domowe. Dobra. Tak.
A, nie, czekajcie, źle. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra. No, pewnie macie ciemno, chwila. Patyki. Węgiel. Pochodnie. Dobra. To ja się widzę z wami rano, jak wstanie już dzień. I wykopię ten węgiel, to tak, no, dobranoc. <laughs>